Pani Iwono, znajdujemy się na wernisażu w galerii na ulicy Mysia 3 w Warszawie. Proszę powiedzieć, co to jest za wydarzenie, co to jest za wernisaż.
Jest to wystawa przedaukcyjna Art and Design, organizowana przez panią Ewę Mierzejewską i przez Art Info. Wernisaż i wystawa jest taką przedaukcyjną prezentacją prac 62 artystów. W tym czasie już się rozpoczyna aukcja również tych prac na portalu Art Info.
A mogłaby Pani coś więcej powiedzieć o obrazie, na tle którego stoimy? Z tego co wiem, to jest obraz Pani autorstwa z cyklu Kozy.
Tak, to jest mój obraz, o którym trudno mówić w ogóle o swoim malarstwie, jak gdyby wypowiadać się słowami, no ale łatwiej jest, jak ktoś inny na przykład prezentuje, opowiada o naszej sztuce. Jest to obraz związany z wymianą artystyczną, wymianą domów. Był zainspirowany naturą, zwierzętami Alp francuskich. Miałam tam okazję być przez kilka miesięcy, więc tam zbierałam inspiracje i powstało kilka obrazów, pejzaży, ale też powstały właśnie obrazy akurat też właśnie moich kóz.
A skąd właśnie to zamiłowanie do malowania kóz? Ponieważ jest to jednak tematyka taka dość nietypowa, bo większość artystów obecnie albo maluje abstrakcję, albo natura. Pani natomiast ma tu właśnie tą i naturę z jednej strony, no i nie ma co ukrywać właśnie te zwierzęta, czyli kozy.
Inspiracja kóz gdzieś tam powstała, pojawiła się u mnie z obserwacji natury. No, wiadomo, że artysta czerpie, ja może czerpię z natury, obserwuję ją, gdzieś tam wyszukuję czegoś, co mnie zaciekawi, co mnie inspiruje. Czasami to jest kolor, czasami to jest forma, czasami to jest kompozycja. No, zwierzęta są pięknymi jak gdyby osobnikami, na które można patrzeć, podziwiać. Kozy gdzieś się pojawiły u mnie no, już jakiś czas temu. Na początku były kozy mazurskie, później były kozy gdzieś tam wyszukane tutaj na Mazowszu. Za tymi kozami trochę podążam i ich szukam. Więc faktycznie mnie inspirują, maluję je, są bardzo wdzięcznym tematem.
A proszę powiedzieć, skąd Pani czerpie właśnie te inspiracje, te pasje? Z jednej strony widzę, że Pani czerpie inspiracje z natury, ze zwierząt, ale od kiedy u Pani jest ta sztuka zaszczepiona? Od kiedy właśnie Pani zaczęła interesować się malarstwem, jak i zarówno je praktykować?
Ja jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych, grafiki tutaj w Warszawie. Jestem po pracowni plakatu, studiowałam w pracowni plakatu profesora Urbańca, także bardzo zacna pracownia. I zajmowałam się grafiką przez lata. Pracowałam trochę w reklamie, czy też początki było właśnie w reklamie, zajmowałam się grafiką, zajmowałam się też rysunkiem, a malarstwem jak gdyby zajęłam się kilkanaście lat temu już tak na poważnie, bo jednak jeśli chce się malować, wystawiać, gdzieś tam zaistnieć, trzeba się temu poświęcić. Więc kilkanaście lat temu stwierdziłam, że to jest ta droga, którą chcę gdzieś tam podążać i tak się stało.
A czy to zamiłowanie do sztuki już Pani miała od najmłodszych lat, czyli od dzieciństwa, czy jednak to przyszło z czasem Pani, kiedy właśnie Pani zaczęła myśleć o dostaniu się na Akademię Sztuk Pięknych, na studiach, czy jednak o wiele wcześniej to było?
No myślę, że tak jak każdy, jeśli się gdzieś ma tą wrażliwość na sztukę, to zaczyna się od tych lat dziecinnych. I od małego zawsze, zawsze byłam zainteresowana tworzeniem w różnej postaci, udziałem w różnych takich zajęciach artystycznych, także tak na pewno. A potem się zaczęłam kształcić w tym kierunku, czyli ta droga moja była taka zdecydowana. I to zainteresowanie sztuką na pewno od młodych lat.
Wracając do głównej tematyki, czyli wystawy przedaukcyjnej, cena wywoławcza Pani obrazu wynosi od 4 do 6 tysięcy.
Cena wywoławcza to jest 2,5 tysiąca. Natomiast tutaj jest estymacja na 4-6, także zobaczymy, ile osób będzie zainteresowanych, ile osób będzie no, jak gdyby składało oferty na ten obraz.
A Pani tak mniej więcej oczekiwania, do jakiej kwoty może dany obraz zostać podbity, jeżeli chodzi o cenę?
No, <laughs> ja tutaj nie chcę się wypowiadać na temat ceny, po prostu zobaczymy. No. To jest pierwszy mój udział w takiej aukcji. Bardzo się cieszę, że biorę właśnie udział w tej aukcji, a nie innej, ponieważ pani Ewa Mierzejewska jest znana z tego, że trzyma bardzo dobry poziom. Tutaj jest sporo prac też takich artystów dość znanych, tak jak Rafał Olbiński, De Krasnals, Andrzej Vogt. Także prace są w dobrowym towarzystwie innych artystów, więc to jest dla mnie też ważne. No i oczywiście <laughs> liczę na to, że po prostu praca się spodoba i ktoś tam będzie zainteresowany nią na pewno.
A jak Pani w ogóle współpracuje się z Panią Ewą Mierzejewską?
<laughs> No, fantastycznie, tylko mogę powiedzieć tyle, ponieważ pani Ewa się wywodzi z jak gdyby ze swojej działalności w sztuce już od wielu lat. Naprawdę bardzo dba o to, żeby dobrać artystów, żeby trzymać dobry poziom tych eventów artystycznych, tych wystaw, więc absolutnie fantastycznie. Polecam.
I proszę jeszcze powiedzieć, czy w tym roku możemy spodziewać się kolejnych wernisaży, gdzie panią ponownie zobaczymy, gdzie zobaczymy pani obrazy.
Nie mam planów na indywidualną wystawę, jakąś taką bardzo konkretną. Mamy styczeń i ten czas jeszcze taki początkowy roku, ale no mam nadzieję, że tak. Moje wystawy w 2021 roku to była dość duża taka indywidualna wystawa, która miała miejsce w Pałacu w Korczewie. Przygotowanie takiej indywidualnej wystawy oczywiście zabiera sporo czasu i to było jak gdyby co miało miejsce w zeszłym roku. Ten obraz jeszcze powiem, że był na kilku wystawach. Był na przykład na dużej wystawie indywidualnej w Olsztynie, w Galerii Starej Kotłowni Uniwersytetu Mazursko-Warmińskiego. To była moja duża taka wystawa właśnie licząca kilkanaście, tam ponad 20 chyba obrazów było, więc tam miał miejsce, ten obraz się pojawił też na wystawie Exchange Paysage, związany właśnie z moją współpracą z artystką z Francji, teraz moją przyjaciółką. Także był na kilku wystawach, no i teraz jest czas, żeby poszedł dalej. Znalazłem miejsce gdzieś w czyimś domu, mam nadzieję.
I na samo zakończenie, dla przypomnienia dla naszych widzów, proszę powiedzieć osoby zainteresowane, którzy chcieliby wziąć udział w trwającej aukcji obrazów z danej wystawy, w tym również możliwość wylicytowania pani obrazu pod nazwą Kozy, to w jaki sposób mogą to uczynić, na jakiej stronie?
Czyli zapraszam na stronę Artinfo w zakładkę aukcje internetowe. Tam się otwiera katalog, który dotyczy właśnie wystawy Art and Design. Proszę jak gdyby szukać. Moja pozycja obrazu to jest 45. To jest tytuł obrazu to jest Spotkanie 2 z cyklu właśnie Kozy. Zapraszam serdecznie.